Mafia. Niegdyś sądziłem, że to wielka zbójecka banda. Jednak do czasu. W roku 30 dotarło do mnie, że to jedna rodzina. Nie jest im obojętne, co dzieje się z osobami, które do niej przynależą, a do przemocy uciekają się tylko w ostateczności. Byłem zwykłym, szarym obywatelem, taksówkarzem. A oni dali mi szansę na nowe życie. Życie, w którym byłem coś wart. Pamiętam dzień, w którym to wszystko przybrało inny obrót. Zabiłem człowieka. Skończyła się zabawa, a zaczęła się śmiertelna gra. To miała być rutynowa robota. Zebrać należność za ochronę z trzech placówek. Jednak faktyczną ochronę, nie jakiś wymuszany haracz. Dokładniej z restauracji, baru i motelu pod miastem, który pamiętam do dziś. Pan Salieri zawsze dbał o interesy członków rodziny i jej przyjaciół. Dlatego nikt nigdy mu się nie sprzeciwiał. Jeżeli on uważał, że coś należy zrobić, po prostu wychodziliśmy i robiliśmy to. Tak było i tamtym razem. Wstałem od stołu i wyszedłem na tyły budynku. Znajdował się tam warsztat Ralfa, a w budynku obok urzędował Vincenzo. Zajmował się naszym sprzętem i zawsze można było liczyć na to, że akurat będzie miał coś, co przyda nam się podczas bieżącej akcji.
Hey, Vincenzo, I need some kind of gun.
Hey, Tom, I think this'll do the trick.
It should work. I wasn't planning on using it anyway. Thanks.
Wtedy jeszcze nie znałem się na broni.
Sorry, Tom, I got some work.
Wiedziałem, że na stole leży jakiś krótki pistolet, który mi w zupełności wystarczy do samoobrony. Od razu schowałem go, aby nie wzbudzać podejrzeń na ulicy i udałem się po jakieś auto do Ralfa.
Hey, Ralphie. Me and the boys have got a job to do and I need some wheels.
And, hey, Tommy, I got this here, baby. It has about 40 horsepower and goes almost 60 miles an hour.
Specyficzna osoba, ale Ralph sprawiał, że cała rodzina Salieri pozostawała mobilna.
Ain't nothing swanky, but it's a good enough drive. You get into it easy. You just take this little baby and stick it in here. Pry it a little, and when it clicks, you got it. It's a piece of cake.
Thanks, Ralphie.
Miał rację. Otwarcie tego rzęcha było dosyć proste. Paulie i Sam, gdy tylko zobaczyli, że jestem gotów, przybiegli i załadowali się do środka. Mogliśmy ruszać.
Chwilę po tym, jak nasz mec odpalił, mknęliśmy już ulicami miasta. Najpierw udaliśmy się do restauracji, która korzystała z naszych usług.
Stop. Here it is. What are you doing? Pissed. Back a bit.
Aby nie komplikować sprawy, od razu wykręciłem i zatrzymałem się po drugiej stronie ulicy, tej, przy której znajdowała się placówka.
Stop. Here it is.
Teraz pozostawało już tylko poczekać, aż Pauli załatwi resztę.
I'm not a hobo, Peter.
Uwinął się całkiem szybko i od razu wskazał nam kolejne miejsce.
I'm paid by.
Rzuciłem jeszcze tylko okiem na mapę, tak, dla upewnienia, mimo że wcale tego nie potrzebowałem. W końcu przez parę ładnych lat jeździłem po tym mieście jako taksówkarz i rozwoziłem ludzi po najróżniejszych zakątkach tego miasta. Wykonywałem ten zawód jeszcze kilka tygodni wcześniej. Zrobiłem sobie któregoś razu przerwę na papierosa i wtedy napatoczyli się na mnie uciekający mafiozi. Tak poznałem Sama i Pauliego, którzy wynegocjowali sobie u mnie darmowy przejazd. Ratując im wtedy życie, zaskarbiłem sobie zaufanie rodziny i możliwość wyrwania się z szarej codzienności. Od tamtej pory woziłem ich po ulicach Lost Haven.
Now we're gonna take in some country air.
Do tej pory wszystko szło gładko.
Head to Clark's Motel after.
Teraz jednak czeka na nas zajazd pod miastem. Tam wszystko miało się zmienić. Zatrzymałem się przy dystrybutorze.
Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit.
Okay.
Let's go.
Chłopaki wyszli, a ja zostałem. Wyciągnąłem fajkę i zapaliłem. Szyld nieustannie skrzypiał od wiatru, ale nie to było najgorsze. Kuźwa, dlaczego zawsze, gdy wyciągam fajkę, coś musi się spieprzyć?
Shit! Bastards! Tom, I took one! Ah! It hurts!
Jesus Christ, Paulie!
Tell Salieri from here on out this place is ours. Capiche? Don't come back here, you'll end up in worse shape than your friends.
Get Sam! They want to beat some information out of him. Get him out of there.
But I gotta get you to a doctor.
That'll wait. First, get Sam.
Screw regular routine.
Wejście od frontu byłoby samobójstwem, dlatego chciałem zakraść się od tyłu. Za ścianą było słychać, jak torturują Sama. Szybko się do tego zabrali. Usłyszałem psa i to właśnie on przekreślił moje szanse na cichą akcję. Skoro i tak już narobiłem rumoru, to postanowiłem jak najlepiej wykorzystać pozostałe 4 kule w magazynku. Przybiłem gumy w ich aucie, tak jako zabezpieczenie w razie ich ewentualnej ucieczki. Przeładowałem pistolet i byłem gotów. No może poza tym, że po raz pierwszy trzymałem broń w ręce z zamiarem zabicia człowieka, ale adrenalina buzowała i robiła swoje. Szczęście mi dopisało, bo przy ścianie były ustawione skrzynie, po których bez problemu zakradłem się na piętro. Chyba nie sądzili, że wejdę od góry. Cały korytarz był pusty, ani jednego z nich. Po chwili jednak usłyszałem coś zza moich pleców. W łazience ktoś był. Otworzyłem drzwi i wypaliłem. Mężczyzna padł na ziemię, martwy. Nie było jednak czasu na rozważanie moralnych farmazonów, więc wziąłem jego broń, zamknąłem drzwi i w tej chwili usłyszałem strzały. Odwróciłem się i wypaliłem kolejnych kilka kul w stronę drugiego człowieka. Padł. Padł trupem, kolejny. Przybiegł trzeci. Ten dostał już w głowę. Tak samo czwarty. Trzej nieżywi mężczyźni na schodach. I jeden w kiblu. Nie sądziłem, że jestem do tego zdolny. Ale albo oni, albo ja. Jednak jak dobry bym nie był i nawet jakbym miał tonę szczęścia, 4 kule nie wystarczyłyby, żeby uratować Sama. Dlatego zebrałem wszystko, co mieli przy sobie, a co mogło uratować mi tyłek i ruszyłem dalej. Zszedłem powoli, bojąc się o własne życie. Wrodzy mafiozi mieli czas, aby zająć osłony. Jednak celne strzały pozwalały się ich pozbyć mimo wszystko. Jeden po drugim. Najgorszy był facet z karabinem za barem. Wiedziałem, że stąd nie mam szans. Przeskoczyłem na drugą stronę przejścia i podkradłem się na nieco lepszą pozycję.
Wypaliłem do niego. Raz, drugi, trzeci, aż w końcu trafiłem. Gdy padł, będąc pewny swego, już miałem ratować Sama, gdy nagle wybiegł ten gość. Wypaliłem do niego 3 razy. Nie wiem, czego oczekiwał, lecąc na mnie z pięściami.
Get up, Sam. It's over. He really went to work on you, buddy. Let's go. It's nothing. You'll be all right. Doctor will put you back together again. You're tough as nails.
Aż mnie zamroczyło. I przeklnąłem szkaradnie.
Oh, shit!
Gościu wciąż żył. Trzeba było go dobić. Nie zrobiłem tego i teraz musiałem za to zapłacić. Ładowałem w niego tyle ołowiu, ile tylko mogłem. Trzeba to mu było przyznać. Był twardy. Aczkolwiek nie był nieśmiertelny.
That's it. I'll get you back in the car. Everything will be okay.
Don't move, scumbag, or I'll fill you with holes. Come on, just try it. You won't get past me.
Sure thing, buddy. Just stay cool. Everything's okay. Just go. No problem.
Just try it.
Już zamierzałem mu odpuścić, ale wtedy
No. Got. Go. Get him.
sam polecił mi go gonić i nie zważać na nic. Wyskoczyłem z budynku i wystrzelałem resztę magazynka w stronę jego wozu. Tym razem niestety szczęście mnie opuściło. Nie trafiłem go ani razu. Wsiadłem do naszego auta i gdy tylko udało mi się je odpalić, ruszyłem w pogoń. Nie uciekł daleko. Na dogonienie go nie przysporzyło mi większych problemów. Za to przebite gumy dało sobie znać już na pierwszym zakręcie. Gdy wpadł w poślizg, wykorzystałem to i zajechałem mu drogę. Gdy został zablokowany, postanowił wysiąść i zakończyć to tu i teraz. Akurat nie spodziewał się chyba takiego końca. Szybko wyskoczyłem i strzelałem, dopóki nie gryzł ziemi. Jeśli to była rutynowa robota, to jakie będzie następne zadanie?
That's regular routine. Wonder what the next job.
Witajcie, tutaj Adriono. Dziwnie się z wami witać pod koniec gameplaya, ale jak słyszeliście, komentarz był prowadzony nieco inaczej. Mianowicie z perspektywy pierwszej osoby, że tak to nazywam. I odnośnie tego macie pod spodem komentarze. Chciałbym, żebyście napisali w nich opinię o tym, czy wam się taki sposób narracji podoba, czy też nie. Jeżeli tak, będziemy to kontynuować. Jeżeli nie, nie będę w to brnął. Zajmuje to trochę więcej czasu i zauważyłem, że nie miałem jak przemycić wam pewnych informacji o grze. Dlatego powiem o nich teraz. Mafia miała premierę w 2002 roku, czyli w tej chwili jest to już 11-letnia gra. Wydana była przez Illusion Softworks. W tej chwili występuje pod nazwą 2K Czech. No i jak sama nazwa wskazuje, to Czesi. Myślę, że Mafia była dla nich czymś takim, jak dla nas jest teraz marka Wiedźmin. Czymś, czym można się chwalić. Ponieważ tutaj fabuła była istotna w grze. Nie było jako takiego sandboxa i wszystko, co robiliśmy, było powiązane fabularnie. To był plus. Drugie, że porównując tak może do dzisiejszych trochę też gier, ta gra jest pewnym wyzwaniem, co też pewnie się przynajmniej części osób spodoba. No i jest długa. To też trzeba jednak trochę czasu poświęcić, żeby tą mafię przejść. Więc myślę, że niektórym osobom wypadałoby się zainteresować tą produkcją, a inni możliwe, że wrócą do niej. Jakieś sentymenty może się obudzą, aby wrócić do Lost Heaven i tutaj trochę posprzątać. Także tak. Ja nie będę wam tutaj już nic więcej przedłużał, bo też nie ma i po co. Także żegnam się z wami, czekam na komentarze. Na razie.